Dzisiaj już były przytaczane słowa generała pilota Stanisława Skalskiego. Byłem tylko żołnierzem, latałem i walczyłem najlepiej jak mogłem, przeżyłem. Te słowa można podsumować też w trzech żołnierskich słowach: skromność, patriotyzm, bohaterstwo. I dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy na tym rynku w Nowym Sączu, aby powiedzieć też w trzech słowach: pamiętamy, dziękujemy i pamiętać będziemy. Solidarność to nie tylko związek zawodowy, który walczy o prawa pracownicze, ale to także instytucja, która pamięta o naszej historii, tą historię krzewi. Dlatego, droga młodzieży, patriotyzm to nasz obowiązek, to nasze dzieło, które musimy kontynuować i to nie jest nic wstydliwego, jak niektórzy chcą nam wmówić. Dlatego dzisiaj przeżywacie tą lekcję historii, lekcję patriotyzmu z człowiekiem, który stał się już legendą za życia. Rok dwa tysiące piętnasty to także rok trzydziestopięciolecia powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Związku, który dał nam wolność. Żyjemy dzisiaj w wolnej ojczyźnie i możemy właśnie wspominać tych wspaniałych bohaterów, żołnierzy wyklętych i wszystkich tych, którzy za czasów stalinizmu byli gnębieni i skazywani na karę śmierci, tak jak nasz bohater, generał pilot Stanisław Skalski. Jestem dumny z tego, że Związek Zawodowy Solidarność nie tylko krzewi tą historię, ale także spłaca dług wdzięczności, bo przez te wszystkie lata stanu wojennego nam pomagano, Polakom i naszej ojczyźnie. Od wielu lat Związek Zawodowy Solidarność pomaga kościołom na wschodzie. I w ubiegłym roku podjęliśmy decyzję, że będziemy wspierać i wspieramy te wspaniałe dzieło budowy kaplicy i Izby Pamięci generała Skalskiego w miejscu jego urodzenia w Kodymie. Dlatego dziękuję organizatorom i dziękuję za zaproszenie mojej skromnej osoby na tą wspaniałą uroczystość.
To dzisiaj dla nas lekcja historii, dla nas wszystkich, ale szczególnie dla was, kochana młodzieży. Dziękuję bardzo.